Po blisko 7 miesiącach jesteśmy dzisiaj w Konstancinie. Zabezpieczamy jako Fundacja Prometeusz bieg na 10 km. Udział w tym biegu wzięło 250 osób. Zabezpieczaliśmy to strefą mety, gdzie ratownicy pracowali na mecie, jak również w strefie triażu, gdzie był ratownik medyczny i lekarz. Na trasie biegu mieliśmy dwa rowery ratunkowe, hulajnogę elektryczną wyposażoną w AED, sprzęt medyczny oraz obsługiwaną przez ratowników. Wsparciem dla nich był ambulans szybkiego reagowania z ratownikiem medycznym oraz z ratownikiem kierowcą.
Samochód szybkiego reagowania na biegu jest bardzo przydatną jednostką. Pozwala dojechać tam, gdzie nie dojedzie pełny zespół reanimacyjny. Jest bardziej mobilny, a nie ustępuje wyposażeniem i składem załogą. Jako kierownik takiego zespołu występuje albo lekarz medycyny ratunkowej, albo doświadczony ratownik medyczny, w zależności od specyfiki biegu, od ilości biegaczy, rodzaju trasy. Dzięki pełnemu wyposażeniu, zarówno w defibrylator, jak i w pełny plecak medyczny, wszystkie potrzebne leki, jest w stanie taki zespół na bieżąco, na miejscu realizować wezwania nawet do najcięższych przypadków, stabilizować stan pacjenta i przekazywać później zespołowi specjalistycznemu wezwanemu na miejsce zdarzenia. Taki samochód posiada również nosze, więc przy drobniejszych urazach jesteśmy w stanie podjąć transport pacjenta do naszego punktu medycznego bądź do szpitala na oddział ratunkowy, jeśli istnieje taka potrzeba.
W związku z pandemią koronawirusa personel medyczny na biegach musi też dbać o swoje bezpieczeństwo. W związku z tym, że nie możemy zachować dystansu od pacjenta, personel, mając do czynienia z biegaczem jako pacjentem, powinien mieć założoną maseczkę, najlepiej oczywiście z filtrem, ale jeżeli nie, no to maseczka chirurgiczna i przyłbica oraz obowiązkowo rękawiczki. Pamiętając o tym, że każdy pacjent potencjalnie może być korona dodatnim pacjentem.